Dzień dobry, Ireneusz Poznański. Dzisiaj takie dwa słowa. Szwedzki stół. Drodzy Państwo, <laughs> podczas spotkania u jednego z klientów z pracownikami na produkcji, taka spawalnia, montaż, szczepianie konstrukcji spawanych, no, mapowanie procesów. Okazało się, że pracownicy naprawdę mają petarda bardzo ciekawe określenia na sytuacje, które ich na co dzień spotykają. I chciałem się podzielić takim określeniem szwedzki stół. Co to jest szwedzki stół? Otóż podczas mapowania procesów i wywiadu z pracownikami w, na obszarze montażu konstrukcji spawanych, no, naturalne pytania, skąd ten materiał, ile tego materiału, jak długo czekacie. I tutaj ciekawostka, oni mówią, że oni nie czekają, bo oni sobie chodzą i ten materiał, który im jest potrzebny do składania, różne detale z wydziału obróbki, biorą. To znaczy jeden składa, a drugi chodzi i sobie jak ze szwedzkiego stołu kolekcjonuje z wydziału detali. No i tak pomyślałem sobie, że wow, bardzo trafne określenie. Niemniej jednak wszyscy ci, którzy mają jakieś doświadczenie z zarządzaniem odchudzonym, wiedzą doskonale, że taki szwedzki stół to wcale taki najlepszy patencik nie jest. I fajnie by było, żeby jednak ci pracownicy, którzy montują coś w konkretnym obszarze przy rysunku i ze sprzętem i znają się na tym montażu, zajmowali się montażem, szczepianiem tych wszystkich elementów, bo w tym są dobrzy, a nie prostymi pracami logistycznymi, które powinny być wykonywane przez magazyn albo jakieś służby materiałowe. Dlaczego o tym mówię? No dlatego, że czasami warto się wsłuchać w to, co ludzie mówią i oni naprawdę potrafią idealnie oddać sytuację, nie? Czasami używając takich ciekawych słów, więc uwaga, jeśli ktoś z Was ma szwedzki stół na produkcji i każdy chodzi se pobiera skąd mu dobrze, jakie frykasy gdzie znajdzie, to być może to wydaje się, że jest fajne, ale nie, to nie jest fajne, to jest niebezpieczne, niewydajne i nie powinno być w taki sposób obsługiwane. Po prostu służby mają mieć podzielone funkcje, funkcje produkcyjne, funkcje materiałowe, jakościowe i tak dalej, i tak dalej. No więc słuchajmy, co ludzie mówią. A ja życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Ireneusz Poznański. Kuźnia Produktywności naturalnie.